When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć, witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, jak robię stroik z żywego świerka. Ja akurat mam srebrnego świerka, ponieważ no taki mi rośnie na podwórku. Podstawą stroika będzie taka złota tacka. Ja ją kupiłam w kolorze żółtym. To jest taka zwykła drewniana tacka, którą pomalowałam sprayem złotym i fajnie się prezentuje. Więc zapraszam Was, kochani, na taki filmik. Przygotowałam, słuchajcie, zieloną gąbkę, ponieważ dla niektórych z Was ma różnicę to, na jakiej gąbce robię, więc dla mnie to nie ma różnicy, byle się wszystko fajnie trzymało, zwłaszcza jak robię ze sztucznych rzeczy, to nie, dla mnie nie ma znaczenia, czy ja wezmę zieloną gąbkę, po prostu jej nie moczę i te sztuczne rzeczy się trzymają, więc zielona gąbka też nadaje się do mocowania sztucznych yy, ozdób. Dla niektórych w komentarzu, po komentarzach widzę, że niektórzy piszą, że dla nich to ma znaczenie, więc skoro to ma dla Was znaczenie, dzisiaj do, do żywych yy, ozdób, czyli żywego świerku, użyję zielonej gąbki, które, którą będą moczyć, bo tam były takie uwagi, jak robiłam stroik na Wszystkich Świętych, że po prostu nie zamoczyłam gąbki. Słuchajcie, tam w tamtym filmiku nie zamoczyłam gąbki, ponieważ ja gotowy stroik podlałam, bo to były, on był robiony z żywych gałązek, więc, więc to dla mnie nie było znaczenia, dlatego że podstawka była wysoka i mogłam tam ją co jakiś czas podlewać. Dla Waszej wiadomości stroik się bardzo ładnie trzyma. Na cmentarzu byłam niedawno, więc jest wszystko ok. Dzisiaj oczywiście stroik jest na zewnątrz, więc wiadomo, że stroik, żywe gałązki się będą lepiej w chłodzie trzymać niż w domu, w pokoju. Dzisiaj dla Was zamoczę gąbkę oczywiście z jednej i z drugiej strony. Z jednej strony, słuchajcie, robicie jak chcecie, prawda? Każdy, każdy robi jak chce. Tutaj muszę jeszcze wyciąć, bo chcę umieścić tą świecę, więc tutaj muszę kawałeczek wyciąć. Ja sobie tu zaznaczę tylko świeczką, ile będę chciała.
wyciąć, więc wycinam to taki okrąg, żeby mi ta świeczka ładnie tutaj się zmieściła. I jeszcze na chwilę zanurzę świeczkę. Nie świeczkę, tylko na chwilę zanurzę jeszcze gąbkę, żeby ona mi troszkę nasiąkła tą wodą. Żeby przymocować gąbkę do spodu, no nie przykleję jej klejem na gorąco, bo ona jest namoczona, więc by mi się nie przykleiła, ale użyję takiego drucika i delikatnie, delikatnie ją przymocuję, żeby uniknąć po prostu przesuwania gąbki. Tego druciku delikatnie, żeby nie ponacinać tej gąbki za bardzo, bo gąbka jest miękka w tej chwili. Nie będzie tego druciku widać, bo zasłonię gałązkami. O, widzicie, jeszcze nie. Ale to nic nie szkodzi. Tutaj zakręcę w tym miejscu. Ok. Więc w ten sposób można bez problemu przymocować, yy, słuchajcie, gąbkę, żeby się nie przesuwała. Okay. Dobra, gąbkę mamy przymocowaną. Yy, Ok. I teraz zabieram się za, za yy, gałązki. Czyli gałązki też nie chcę, żeby były za długie, ponieważ mamy piękną podstawę. Nie chcę, żeby bardzo gałązki zakrywały też podstawę. Może tym będę. Aha, i co, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Oprócz gałązek użyję jeszcze takich list, liści. Ja przycinałam kwiaty, słuchajcie. Yy, ponieważ kwiaty formuję. Ja Wam zaraz pokażę może, na czym polega moje formowanie kwiatów. Ale słuchajcie, na przykład tutaj mam kwiaty, yy, gdzie chciałam, żeby te kwiaty rosły w ten sposób, więc dałam drucik i musiałam wszystkie te końcóweczki, bo te kwiatki strasznie lubią wypuszczać gałązki. Tutaj już widzicie, już, już następną, nie wiem czy widać, wypuściła, ale ona jest malutka, więc ją jeszcze nie obcięłam. Ale właśnie przycinam tego kwiatka tak, żeby mi rósł w ten sposób. Na, on jest przypinany trytkami, to się nazywa małymi takimi trytkami, żeby po prostu mi rósł w ten sposób. A tutaj mam drugiego, więcej mam tych kwiatków, bo tutaj widzicie, nawet tutaj też dobrze widać, wypuścił następną gałązkę, więc bardzo dużo tych gałązek przycinałam i wykorzystam je do stroika. Pokażę Wam jeszcze takiego dużego kwiatka. Ja go kupiłam w, nie wiem, w markecie którymś. On tak rośnie. Bardzo ładny, bardzo ładny ma korzeń. Tutaj właśnie liście oblatują, ale to jak się przestawia kwiatka, to, to on y, będzie oblatywał. W ten sposób chcę uformować właśnie y, korzeń. I te, i te gałązki właśnie chcę wykorzystać do stroika. Ja ich nie wyrzucałam, ponieważ będą bardzo fajnie się prezentowały. I wbijam do gąbki w koło. Bardzo ładnie pachną, słuchajcie. Mm. Cudnie pachną. Na spód daję świerk. Oczywiście jak się robi z żywych gałązek stroik, no to zawsze się wiadomo, na śmieci. Ale zapach, słuchajcie, cudowny. Może tam tak, żebyście lepiej widzieli. I jeszcze tutaj dodam. Oczywiście to jest kwestia gustu, jakie wykorzystacie świece, jakie wykorzystacie bombki, co Wam pasuje, co lubicie. A to tylko jest taka moja propozycja.
Teraz uformuję gąbkę, żeby była troszeczkę niżej, on bo jest, boki są fajne, ale tu była za wysoka, więc ją troszkę podetnę. Ok. Jak widzicie, drucik jest zasłonięty, tu go nigdzie nie będzie widać. Ok. Fajnie się formuje ta gąbka. Ok. I dołożę jeszcze gałązek. Dołożę teraz parę listków.
Z tej strony będzie widać świece, a z tej strony będą ozdoby. Teraz bombki. Ja wybrałam złote i czerwone do tego stroiku. Na druciku umieściłam, żeby je też wbić do gąbki. Tutaj dałam pięć takich większych bombek. Teraz rozjaśnię ten stroik takimi śnieżnymi gałązkami. Wbiję je do gąbki. O.
Białe listki ładnie rozjaśniły stroik. Naprawdę ładnie wyglądają. I uzupełniamy, gdzie nam się podoba. Bombkami, listkami. Jeszcze może jedną gałązkę tutaj dam z tej strony. Tak. I uzupełnię jeszcze bombkami. Dałam bombki na, na druciku, nie chciałam ich przyklejać, ponieważ takie, gąb, takie bombki można później wykorzystać znowu do innego stroika. A jeżeli je wszystkie pokleimy klejem na gorąco, no to one już nie będą w sumie mogły być użyte, bo już będą, wiadomo, z kleju, tak? Okay.
Także kochani, możecie sobie używać różnych gąbek, byle Wam się to ładnie wszystko trzymało. Oczywiście do żywych kwiatów polecam zieloną gąbkę, do żywych ozdób polecam zieloną gąbkę, ponieważ wiadomo, można ją namoczyć i ładnie, ładnie się wszystko, dłużej się trzymają roślinki, jeżeli gąbka jest, jak jest gąbka namoczona, tak? Kochani, skończone, tak wygląda gotowy stroik. Kolorystycznie, no to co komu pasuje, to daję. Ja tutaj akurat w kolorze czerwono-złotym zrobiłam na złotej podstawce. Podstawkę też widać, także nie jest tak całkiem zasłoniona, bo tutaj z tyłu, nie wiem, czy tutaj tak dobrze widać, ale prze, przebija ten, ten złoty kolor. To jest moja propozycja na teraz. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście. Zapraszam do następnych filmików. Dziękuję za wszystkie łapki, za wszystkie miłe komentarze. Pozdrawiam Was serdecznie. I to jest moja propozycja na dzisiaj. I zapraszam do następnych filmików. Na pewno będą jeszcze stroiki, będą jeszcze ozdoby na choinkę. I coś upiekę. <laughs> Do zobaczenia, pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.